My nie poprowadzimy Polaków na dzikie pola. My będziemy pilnowali tego, aby Polska żyła w możliwie dobrych relacjach ze wszystkimi sąsiadami. My głęboko wierzymy, tak jak wtedy wierzyliśmy w roku 1981, że na wschód od nas obywatele i narody prędzej czy później też będą chciały wolności, praw obywatelskich, też będą chciały stać się częścią cywilizacji Zachodu. My będziemy jako ludzie Platformy pilnowali, aby Polska była aktywnym i zintegrowanym z resztą wspólnoty uczestnikiem Unii Europejskiej. Będziemy zjednoczeni, będziemy silni, będziemy na Zachodzie, będziemy w Europie wśród przyjaciół. I wierzę, że Polacy będą w tym konsekwentni. I ostatnie słowa do naszych liderów list. Widzę was tutaj w dobrej formie. Jerzy Buzek, Danusia Hübner, Janusz Lewandowski, Róża Thun. Mógłbym wymieniać was wszystkich, ale nie chcę tego robić, bo za chwilę będziecie tutaj sami się prezentować. Poprowadźcie naszą drużynę, wiedząc, że to jest bój nie o wasze kariery, bo wyście już swoje kariery zrealizowali. Że to nie jest bój o prestiż, to jest bój naprawdę o najważniejsze dla Polaków i Polski sprawy. I dlatego musicie zwyciężyć w tym boju. Kiedy was widzę tutaj, jestem przekonany, że jesteśmy dużo bliżej tej spełnienia tego marzenia, kolejnego zwycięstwa Platformy. Nie po to, żeby wznieść za kilkanaście dni ręce do góry w geście zwycięstwa, tylko po to, żeby z czystym sumieniem móc Polakom powiedzieć, my swoją robotę dobrze wykonamy, żebyście żyli w bezpiecznej i dostatniej Polsce. Głęboko w to wierzę i liczę na wasze naprawdę takie pełne, pełne zaangażowanie. I trzymajcie się mocno, nie martwcie się, jeśli czasami usłyszycie pod swoim adresem zbyt mocne słowa krytyki, wyborcy są od tego, żeby was naprawdę ostro przetrzepać. Ale znam was, nawet tych, którzy są stosunkowo niedawno z nami, i znam was, znam wasze możliwości i wiem, że będziecie także na to odporni. Patrzę na Michała Kamińskiego, nie martw się, chłopie, tutaj każdy skądś przyszedł i każdy znalazł swoje miejsce, bo Platforma jest miejscem dla ludzi, którzy rozumieją, że wspólnie można zrobić wielkie rzeczy dla Polski i wiem, że też to rozumiesz. Dziękuję bardzo.